Cześć, tu Hania z Analiza I T. Witaj w kolejnym odcinku z serii Analiza w trzy minuty. Piotr zastanawia się, jak współpracować z U X-ami. Po pierwsze, zastanów się, o jakiego U X-a Ci chodzi. Czy chodzi o U X researchera, czy chodzi o U X designera, czy chodzi o U I designera. Mamy teraz bardzo wiele różnych specjalności. Ale bez względu na to, o jaką osobę czy o jaką grupę osób, y, Tobie chodzi, warto zrobić sobie takie ćwiczenie, że spotykacie się U X-i z analitykami i wypisujecie sobie, jakiego rodzaju informacje w Waszym projekcie będą potrzebne. Myślę, że możecie zacząć od takich kategorii jak cele projektu, jakiś taki ogólny zarys, zakres tego, co w ogóle jest do zrobienia, y, szczegóły później, y, przechodząc już, y, głębiej w wymagania. Mm, Na pewno trzeba będzie współpracować z zespołem deweloperskim, na pewno trzeba będzie oceniać to, co już zostało zrobione i wnosić, e, wnioski, co możemy usprawnić w kolejnych podejściach. Wypiszcie sobie, co każda z tych grup, każda z tych ról potrafi zrobić, w sensie jakiego rodzaju informacje dowozicie do projektu, jakimi środkami wyrazu się posługujecie e, i spróbujcie, e, zmapować to tak, żeby to, czego potrzebujecie w projekcie, zostało pokryte tymi waszymi umiejętnościami i tymi waszymi sposobami wyrazu, tymi, e, dostarczanymi przez Was efektami pracy, tak żeby one się nie, nie pokrywały, żebyście nie produkowali dokładnie tego samego, tylko na inne znane Wam sposoby. Maciej Saganowski powiedział kiedyś, że analityk to jest taki mózg stojący za designerem. Być może dlatego, że my ra-, raczej częściej, y, lepiej czujemy się właśnie w tym świecie I T, w takich technicznych zagadnieniach, w architekturze, jakimś powiązaniu komponentów. Zaglądamy pod maskę tego projektowanego systemu, y, i tam zagłębiamy się w jakieś algorytmy, zależności. Jeśli klikniesz ten przycisk, to co się stanie trzy systemy dalej. Y, Często projektujemy też takie logiczne rozwiązania na, na poziomie systemowym. Y, Może to jest taka nasza silniejsza strona. Y, I to, y, że też wyszukujemy takie szczególne sytuacje, na przykład, a co jeśli będzie zero procent, a co jeśli będzie sto procent, a co jeśli to będzie bilet nie indywidualny, tylko grupowy. Y, Bez względu na to, jak ustawicie sobie tak ogólnie współpracę, przed każdym spotkaniem, y, powiedzcie sobie, czego ja z tego spotkania potrzebuję, jakie informacje chcę wynieść, jak chcę podejść do tego i podzielcie się tak w agendzie, współpra-, współpracując z klientem, y, który, którym blokiem się zajmie która osoba, tak żebyście nie wchodzili sobie w drogę i y, najważniejsze jest to, żebyście współpracowali blisko, czyli nie dwie osobne firmy, nie dwa różne etapy oderwane od siebie, ale taka codzienna współpraca. E, Powodzenia, e, miłej współpracy życzę analitykom i U X-om. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!